Hej, FafikZagrajmer, witam wszystkich bardzo serdecznie w mojej nowej serii na nowym kanale, z serii z starych gierek. Jest to, y, będzie to seria, która y, będzie ilustrować gierki od najstarszych produkcji do czasów teraźniejszych, jeśli zdołam oczywiście, jeśli mój komputer nadąży, bo na razie nie mam cudów. No, trochę opowiem o tym i zaczniemy. Yy, to będzie, nie wiem jeśli jeszcze jak będzie, jaki tytuł będzie nosić ta seria. Wiem, że to będzie stary gier, nie wiem, może Old Games albo co, coś w tym stylu. Yy, będę tutaj nagrywał yy, stare gierki, począwszy od właśnie Ponga, którego widzimy tutaj na ekranie. Jest to pierwsza, moim zdaniem pierwsza gierka, gierka, która zapoczątkowała wideogry, gry wideo. Wiem, nie musicie mi przypominać. Jest gierka z pięćdziesiątego ósmego, a nawet z lat czterdziestych chyba nawet są gierki. Znaczy gierka Pong. Lecz nie chciałem już, w ogóle nie wiem skąd to ściągnąć, nie chciałem w ogóle ingerować w to. I zacznę, tak jakby zacznę przygodę od tej właśnie gry Ponga z siedemdziesiątego drugiego roku. No i jeszcze jedno. Po tym, po tym Pongu z siedemdziesiątego drugiego będzie z siedemdziesiątego ósmego roku gierka z... Zapomniałem, jak ona się nazywa. Nawet gierki może będą. Yy, momencik. No. I po prostu proszę w komentarzach, jeśli zdobędę widzów, bo jeszcze na razie nie mam, bo świeżo now-, nowiuśki kanał. No nie. No i proszę w komentarzach, jeśli możecie napisać, pisać mi, em, jakie znacie gierki między siedemdziesiątym drugim a siedemdziesiątym ósmym rokiem. Chodzi tutaj siedemdziesiąty trzeci, czwarty, piąty, szósty i siódmy rok. Jeśli znacie jakieś gierki, tytuły, podawajcie w komentarzach, ślijcie, co popadnie. Znaczy, co popadnie, no te gierki. Będę bardzo, e, ucieszony. Przejdźmy do samej gierki. Jest to, jak wspomniałem, prędzej gierka Pong z siedemdziesiątego drugiego roku. Zaczniemy właśnie od niej. Yy, w tej gierce chodzi, chodzi.
To jest tak ping-pong yy, i chodzi w niej po prostu o odbijanie piłeczki, no. Nie jest zbyt rozbudowana, no ale nie czarujmy się, co można było oczekiwać w latach siedemdziesiątych, w siedemdziesiątych latach. Więc yy, te pie-, o, wie, właśnie te pierwsze gameplaye chcia-, chciałbym przypomnieć, przypomnieć, co też mówię, chciałbym powiedzieć. Yy, te pierwsze gameplaye będą się składać z takich właśnie oto gierek, może troszkę siedemdziesiątego ósmego, no może troszkę lepszych. Więc początkowe gameplaye, nie dziwcie się, ale mogą naprawdę być nużące, mogą was nie interesować. Ale przeczekajcie to. Obiecuję wam, że no myślę tak, że będzie warto. Nie będę obiecywał. <laughs> No tutaj się poruszamy, odbijamy sobie piłeczkę i moim zdaniem to gierka może się w ciągu dziesięciu do dwudziestu minut znudzić, bo po prostu ta piłka ma zawrotną prędkość, w cudzysłowie zawrotną, jak widać. I no nie sposób jej nie odbić, jeśli ktoś w ogóle umie sterować, no nie? W ogóle w jakąś grę grał. Więc um, proszę się, no oczywiście się nie czepiam, bo to gierka siedemdziesiątego drugiego, nie ma się co czepiać, bo po prostu i tak dobrze, że w tych latach były już gierki. No. I ten gameplay pierwszy, no, nie będzie zbyt y, długi, y, interesujący. No może wasze gadanie was, m, wasze, sorka, moje gadanie was zainteresuje. Y, ale gierka niezbyt, więc pierwsze gameplaye przeczekajcie, proszę was. No, a ja będę dążył jak najszybciej do kolejnych, coraz lepszych gierek, coraz nowszych produkcji. Teraz sobie trochę zagierzymy. No i naszą przygodę zaczniemy od właśnie od tej gierki. Proszę mi nie pisać, że była w pięćdziesiątym ósmym, bo ja wiem o tym, wiem naprawdę. Proszę mi o tym nie pisać. Eee... Wow. I proszę podawać w komentarzach te gierki, jakie znacie z, z tych przełomów, których podałem. Więc jeszcze chwilkę sobie popatrzcie, posłuchajcie mojego marudzenia, a ja za chwilę skończę ten gameplay, bo to jest takie wprowadzenie jakby, jakby yy, otworzenie, otworzę wam wrota do yy, starych gierek, tak jakby, ale to kurde powiedziałem.
Tak jakby, żebyście poznali te stare gierki, żebyście zobaczyli, że, że one też b- były fajne. Mogły być fajne. No. To chyba na tyle z dzisiejszego pitolenia. Więc żegna się z wszystkimi FafikZagrajmer. Na razie.